To jakie parkowanie miałam, kochani. Dzień dobry, witajcie. Jestem na piątym czy na szóstym piętrze takiego wielkiego ślimaka w centrum. Nie było gdzie zaparkować, więc zaparkowałam tu. Lecę na event Bath and Body Works. Darka już wyrzuciłam po drodze, bo jest z tą, z naszą menadżerką. Jestem podekscytowana, bo ten event jest przez wiele osób nazywany eventem roku. I tak właśnie czuję, że to będzie event roku. O, jestem na powietrzu. Ale światło już wróciło. Zauważyłam, że w tym telefonie nowym właśnie to światło czasami wariuje. Wkurza mnie to, powiem wam szczerze, bo myślałam, że to... Znaczy jakoś jest dobre, nie powiem, jest cztery K i wszystko, ale wkurza mnie właśnie to, mm, że czasami mnie zawodzi i nie reaguje tak szybko. Dobra, już widzę. Ale ładnie to wygląda przede mną event. Nie mogłam się dziś zdecydować na buty, więc postawiłam na w sumie sandałki złote. E, muszę sobie kupić eleganckie buty bardziej zabudowane, wiecie?
Z nami i właśnie ta, ta seria z tej Holiday Traditions, które są co roku, było inspiracją do całego wystroju i tej cukierkowości.
No. Czyli dlatego wszystko jest czerwone w tym roku.
Tak, dlatego wszystko jest czerwono, takie cukierkowo-słodkie, ale mamy nowości, tylko po tamtej stronie.
Dobra.
O, tutaj właśnie mamy nasze nowości. Kompletną, zupełną nowością jest ten Magic in the Air. Ja to Mikołajowi zaraz przekażę pałeczkę, który opowie, bo jest mistrzem zapachów.
Hejka. Dobrze.
Ale zanim jeszcze się oddam mu, to opowiem, że tak, po tamtej
Takie nuty zapachowe, że spokojnie jako unisex można go traktować. Wszystkie możemy psikać i, i otwierać.
Mhm.
Szałwia z lawendą i z bergamotką, więc taki lekki, nie jest brutalnie męski, co jest w nim ważne, nie?
Fajne. Podoba mi się. Nie jest brutalny, nie jest brutalem.
Dokładnie. No i obok
Jest taki drzewny trochę.
ma, zawsze nasze męskie będą miały troszeczkę takiego stonowanego y, nut zapachowych, nie?
Tak, ja lubię. Mhm.
E, I więc podstawowe oczywiście z wodą kolońską, co też jest rzadko znane, że my mamy w ogóle wody kolońskie i perfumy.
Mhm.
Platinum, dla Europy całkowita nowość, srebrne kwiaty z persymoną.
Ale to już jest damskie.
Tak, właściwie unisex.
Mhm.
To jest unisex. E, natomiast mam mgiełkę z brokatem, która jednak już cechuje się, że będzie bardziej damska kolekcja nasza.
Ona to taki szampański ten zapach. Taki, co tutaj jest?
Trochę tak, trochę tak. On jest taki bardziej pod Sylwestrem niż pod święta na dobrą sprawę.
No.
Taki karnawałowy.
O, jakie ładne przykrywki na świeczki.
Mamy w końcu, mamy coś troszeczkę bardziej ozdobnego. Zapach znany, bo to jest Tis the Season, więc to są takie święta, święta.
Tak. Święta, święta. Tak, choinka i ten, i cynamon.
Ale zamykanie robi, robi robotę, nie?
No, robi robotę, piękne.
No i tutaj mamy już po części, bo Magic in the Air to jest coś, coś nowego, też świeży.
Mhm, tak, ale taki, no kojarzy się z Bath. Wiadomo.
Jest w naszym stylu, jest tak, tak mocno osadzony w naszym stylu.
Tak, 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 nie oszukasz.
Pozostałe zapachy to już te zapachy, które przynajmniej były y, kilka razy. Kokosowy, Frosted Coconut Snowball.
Tak, to pamiętam.
Po prawej jest strawberry.
I strawberry też pamiętam.
Był. I tak samo ten Cashmere and Snowflakes też był w, w tamtym roku.
Mhm. On jest taki ciepły, ten zapach fajny.
Tak.
Mhm. No i co? No i oczywiście, <laughs> Jezu, jakie śmieszne.
Kejsiki. Kejsiki. Jest pan Mikołaj, jest pani Mikołajowa.
Jezu, jakie słodkie. Moje dziecko czeka na to, bo powiedziałam, że przychodzę na event B A F, a w zeszłym roku przyniosłam...
To jest właśnie.
E, co przyniosłam? E, tego, astronautę.
No.
No a w tym roku precel jest...
Jest pani Mikołajowa.
O, cute! Mega.
Ozdoby w sumie pierniczki. Ozdabiać pierniczki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kakus jest tym ekspertką, ona nienawidzi takich prac, ale zobaczymy, czy podoła. Ale piękne zrobione. Świąteczny klimat to coś, co kocham najbardziej.
Słuchajcie, poczułam ten klimat, tak jak do tej pory myślałam, że tylko dynie, to teraz poczułam święta w końcu.
Nie, już święta, święta.
Święta, święta.
Idealny czas.
Podoba mi się tutaj, e, w tym roku jest na czerwono, czerwony anturaż, super.
A jak będzie u nas w domu? Będzie coś czerwono, czy nie?
Nie, będzie inny kolor.
Nie będzie czerwono? A ciekawe, co to będzie. Ale sztos.
Zobaczcie, co Darek podnosił przed chwilą. <laughs> Ja się śmiałam, zobacz.
Ja.
Ciężkie?
No i takie, takie dekoracje zrobić na targi.
Uważaj. <laughs> Tak, to masz inspirację na targi.
Pięknie.
Mega, mega fajna jest ta ścianka.
Muszę do nich napisać, jak im zostanie, to chętnie przygarniemy.
No.
Pięknie. Dobra, Ka- Karolina, tak. Proszę cię, pokaż swoją pracę, przepiękną.
Jak tu nie mieć kompleksów, naprawdę.
Ja, ja, tak. Widać, że człowiek z zdolnościami artystycznymi. Przepięknie. <laughs> A tutaj pani nam zapakowała nasze zdolności artystyczne. No fajne te prace wyszły, fajne. Super, dziękuję bardzo. Tu wykopaliska. Wszędzie, słuchaj. O, stylizacje. Karolina na spotkanie, ja będę musiał na nią poczekać. Później idziemy razem coś zjeść.
Ja idę na spotkanie do Riska. Darek poszedł poczekać w restauracji. Bardzo się cieszę, bo Risk to jest warszawska marka, którą znam od początku. Starej kamienicy. Chodzę ze spotkania, kochani, bardzo miło. Może będziemy działać z Riskiem, kto wie. E, planujemy tutaj mini event. Może się uda, trzymajcie kciuki. Lecę teraz do męża, bo czeka na mnie w restauracji i I coś sobie zamówimy na lunch. Czy my, czy my w ogóle pokazaliśmy, co jedliśmy, czy nie?
Pojedzeni, pojedzeni. Nie wiem, czy pokazaliśmy, ale słuchajcie, lecimy po córę do szkoły, bo już jest ta godzina, że musimy ją odebrać.
Ja myślałam, że jeszcze wrócimy do domu.
Karolina po spotkaniu ważnym. Owocne było?
Owocne. Myślę, że zrobimy dla Was fajne, fajne wydarzenie.
Owocne spotkanko? Wydarzenie.
Ale nic więcej nie powiem, bo jeszcze musimy się dogadać. I no i dam Wam znać oczywiście, jak już coś będzie wiadomo. Boże, jak świecę tu dekoltę, muszę się tak trochę zasłonić.
A ja szukam już od jakiegoś czasu lokalu w Warszawie pod taki pop-up. Pomyślałem, żeby zrobić sklep w grudniu na dwa dni i może, właśnie chciałem powiedzieć, może macie taki lokal, który można wynająć na dwa dni, bo powiem wam, jest ciężko, ciężko.
A może macie taki lokal? Może macie.
Te kwoty są ogromne, jak za czynsz miesięczny za jeden dzień, e, więc nie wyszlibyśmy nawet na zero, jakbyśmy wynajęli taki, by się coś sprzedało. Więc po prostu myślę, że o jakimś studiu fotograficznym, o jakiejś kawiarni, albo kawiarnię wynająć na jeden dzień.
O, to dobry pomysł, to dobry pomysł.
To też by było super pomysł,
Mhm. Może macie kawiarnię?
którą da się wynająć na jeden dzień.
Zamknąć w zasadzie.
Tak, zamknął, pewnie dużo osób by przyszło. No dobra, uciekamy do autka, idziemy po naszą córeczkę kochaną.
My wróciliśmy z eventu i właśnie mi Darek zainstalował tutaj lampy. Powiem Wam szczerze, że testuję, bo jutro nagrywam, mierzymy i wiecie, z tą zmieniającą się pogodą to jest takie wkurzające. Chcę, żeby wszystko było dobrze oświetlone. Ostatnio traciłam ostrość na filmie. Mój materiał po prostu wariował, wiecie, kamera wariowała. Przez to, że światło się tak szybko zmieniało i tak cały czas nie było stabilne. Także mam już tutaj super lampy. Darek jest naprawdę, mówiłam Wam w którym vlogu, mistrzem, jak to powiedzieć, zawo- tym zawodnikiem. Są bardzo mocne i też takie poręczne, można je przestawiać z miejsca na miejsce i sobie ustawić jak się chce, już nie takie wielkie te parasolki jak kiedyś były. A zaraz Darek przyjdzie i pokażemy Wam, co dostaliśmy w paczkach z B A F. Event był świetny, świąteczny. Wiele osób mówiło, że za wcześnie, że jeszcze nie powinno być świątecznych eventów, ale wiecie, B A F też kieruje się tym, że wiecie, kolekcja jest już pewnie dostępna w sklepach, już, o, wracają, już pewnie się te rzeczy zaczną pojawiać, więc no, w Stanach wszystko jest wcześniej, to jest amerykańska firma, więc jest to jakby, no, zrozumiałe. Trochę poczułam już klimat świąt, powiem Wam, że tak jak ja jestem taka dyniowa i jakby cały czas w tej jesieni to trochę tak odrzucam <laughs> jeszcze w ogóle myśl o świętach, ale już powoli, powoli, już tak wiecie, w ten klimat weszliśmy, może jeszcze nie Mikołaje, może jeszcze nie jakieś tam, wiecie, prezenty, ale zapachy słodkie, czemu nie? Także jestem na tak. E, zaraz Wam właśnie pokażemy, co w tej paczuszce. No i zaraz jadę po córkę, bo pojechaliśmy pod szkołę, słuchajcie. Powiedziała, że nie, że chce się jeszcze pobawić, że za wcześnie przyjechaliśmy.
Hello.
Cześć, piesiu! Cześć, malunia!
A cześć mężu. Cześć żono moja, serce moja.
I cześć, mężu! Czekam na ciebie, żeby baw pokazać.
Nie ma takich. Dwoje. Rozebrana tutaj na YouTube'a.
Nie, bo miałam na sobie marynarkę i po prostu już wiecie, cały dzień w tej marynarce.
Ciepło to jest.
Czekajcie, dobra, zdejmij sobie ten i już pokażemy co.
A ty będziesz pokazywała ba baw?
Razem pokażemy.
Albo mamy dwa różne, ja muszę się rozpłaszczyć.
Tada! Bo tutaj jedna jest męska bardziej, paczuszka, druga damska.
Pokazywałaś, jakie te lampy fajne są?
Tak, pochwaliłam cię już.
Są takie super lampy z Elgato dla streamerów. Oczywiście są wszędzie niedostępne, ale Dariusz wyhaczył. Oczywiście. Kto nie jak ja. Spec od tutaj technologii.
Co to jest miks na pierniczki?
No, żeby zrobić jajko pewnie się dodaje.
Z przepisem. Upiecz y, autorską mieszaną Candy Go Bath and Body Works świąteczne pierniczki. To zostawimy sobie na święta.
Jajo się dodaje tu pewnie i lecha, jechana.
Tak, ale pachnie bardzo cynamonem.
Tak, dodaj masło, jajko i trzy łyżki miodu.
Mhm.
Fajne.
Gesty wielkiej mi- życzliwości, <laughs> miłości. Życzliwości.
A ja mam taką karteczkę.
Aha, czyli mamy inne.
Jak to zrobić, żeby była ostrość?
Sklepy są, słuchajcie, powiem wam od razu, gdzie są sklepy.
Czekaj, czekaj, muszę zrobić tak, jak ty zawsze robisz. Tak to.
Łapię na oczy.
Wiecie, o co chodzi, że się zasłania twarz, bo łapie ostrość.
Tak.
Czekaj, tak sobie, czekaj, zas zasłonięcie.
Nie zasłania się twarzy.
O, jest! Działa, widzisz, mówiłem, że działa.
Vlogerka. E, słuchajcie, sklepy B A F są w Złotych, e, w Warszawie i w Arkadii, e, w Krakowie w Galerii Krakowskiej, w Manufakturze Łódzkiej, w Si-, w Silesii w Katowicach i w Forum w Gdańsku.
No. Katowice. Dużo ich ma, fajnie.
Także trochę tych sklepów jest.
Dobrze, ja mam męs- męską paczuszkę, więc lecimy yy, z moim. Najpierw krem do ciała.
A wiesz, że to jest ulubiony zapach Oleski? Oleska to jest zapach faceta, jak to Oleska <laughs> kiedyś mówiła.
Oleski. Tak, to jest zapach siłowni. Piękny zapach.
Zapach siłowni. Ja nie wiem, czy siłownia ma piękny zapach potu.
Szczególnie czysta. Trzy w jednym, czyli siedem w jednym dla mężczyzn z nowej kolekcji.
Czyli dla Dariusza. O, to jest fajny zapach ten Moon. Bardzo fajny.
Wąchałem perfumy z tego, z Karoliną Ziętek. Pozdrawiam Karolinę, jak ogląda. Świetnie. Ja się z Karoliną zawsze spotykam na eventach.
My, my, mydełko.
Dobra, mydło. O, tak, jeszcze wam pokażę.
Frosted.
O, my te mydełka mamy. A. Nie wiem, czy na dole, czy u góry jest na halloweenowe. Przynieść pokazać, to ja przyko- przy, przyniosę wam, pokażę, jakie fajne mamy.
Na górze jest halloweenowy.
Dobrze, tu mamy perfumy.
O, mahogany dostałeś.
Taka przepiękna butelka.
Jaka wielka. Butelka wygląda jak Rituals. Nie?
Przepiękna. Uff. Fajnie.
Super, naprawdę. Jak fajnie pachnie.
Daj się powąchać.
Wąchaj, wąchaj.
O, pięknie!
Ładnie, nie? No, mówiłem, że ci się spodoba.
Jaki otulający zapach!
No, przepiękne. Teraz mi tutaj...
Może on pachnie jak Hugo Boss. Ja lubię, jak ty pachniesz drzewnie. To jest...
Jak drzewo, czyli jak się przytulam do drzewa.
Mm, to jest piękny zapach.
Teraz mnie nie da spokoju, będę się tym codziennie psikał.
Piękny. Tak. <laughs> To jest piękny zapach. Słuchajcie, powiem wam coś, powiem wam coś.
I jeszcze świeczunia. Co?
Żadne Tomy Fordy.
Tom Ford jest bardzo dobrym zapachem. Głupoty gadasz.
To ja nie lubię, jak ty masz te za mocne. To właśnie jest to, jest to, co ja lubię. No i świeczka.
O, jaka ładna w ogóle. Świeczuszka.
Co to jest za zapach? Winter?
No trochę słodki, nie wiem czy.
To jest takie pokruszone, to są te, wiesz co? Te, te laseczki pokruszone jakby.
Czyste. Tak, tak.
Tu jest moja paczuszka, także robię unboxing mojej. Mydełko w pięknym takim opakowaniu i to jest um, winter też zapach, czyli to, co Darek wam... Tak, to jest taki zimówkowy zapach. A te, te mydełka sobie zostawimy ty, typowo na zimę. Czekajcie, bo mi tak trochę tutaj on pod siebie ustawił za wysoko mi tu. <clears throat> Te mydełka zostawimy na zimę, co?
Jak już jest zima.
Nie jest jeszcze zima, jest jesień.
Na dole mamy ten.
Tu mamy Magic in the Air. A czy ty nie masz Magic in the Air, nie dostałeś tego? O, jaki słodki. Mm.
Dobra, pokazuję teraz. Patrzcie, tu jest taki. Nietoperze tu już są.
To jest stare, słuchajcie, opakowanie z Buff.
Tu jest czacha. A tu jest kruk. I tu są jeszcze dęki.
A wiecie co, zapach w ogóle nie jest, nie jest halloweenowy, bo ja wzięłam mango jakieś tam, które mieliśmy.
Świetne, nie?
Więc jeszcze wakacyjne, ale ładnie wygląda w tym.
Ale to ładnie wygląda. Bardzo fajnie.
No.
Wypsikała się. Kwiatowo. Słodko. Fajnie.
No, bardzo ładnie.
Fajnie.
Dobrze, dalej. W ogóle pozdrawiam konsultanta, który był, że nie wiem jak masz na imię, ale tak miły chłopak. I tak nam opowiadał o tych produktach z taką pasją. To jest, uwielbiam po prostu, jak ktoś, wiecie, kocha to, co robi, widać to. O Jezu, to jest, to jest ładny zapach, on pachnie jak taki jakiś karmelek. Nie wiem, jakie tu są nuty. Czy to są w ogóle nuty wypisane? Wanilia, cashmere cream, karmel i mrożone klementynki. Przepięknie pachnie, naprawdę jest taki, Boże, ciężko mi określić. To, co, co się psikałam, czyli balsam i do mycia mam Strawberry Snowflakes. Bardzo lubię te żele. O, i to jest bardzo wakacyjny zapach. Ja bym powiedziała, że wręcz on jest na lato. Kremik do rąk Bright Christmas Morning. I na koniec świeczka z pokrywką. Boże, tak mi dziwnie trzymać inną <laughs> świeczkę niż nasza.
Pokaż.
This the season. Fajna jest pokrywka. Powiem wam, że ten zapach, cynamon, bardzo ładny cynamonowy zapach. Tutaj myślę, że robotę robi ta pokrywka. Nie wiem, czy te pokrywki nie są dodatkowo płatne.
Czy nie? Nie mam pojęcia, jak to jest z tą świecą, ale robi wrażenie. Także dzięki za zaproszenie B A F, jesteśmy bardzo wdzięczni za zaproszenie, za ten event. Co roku to jest event, na który czekamy. E, także napiszcie, jak wam się podobało. E, to cała, wiecie, otoczka, czy już czujecie święta powoli, czy jeszcze jest za wcześnie. Jestem ciekawa, co uważacie. Ja lecę po córkę, Darek robi zimową herbatkę. No i dajcie znać, jak w tym oświetleniu, bo wydaje mi się, że fajnie oczy tutaj tak widać. W końcu jest światło. Co tam przyniosłeś?
Jeszcze nie patrz, nie patrz jeszcze. Nie patrz, nie wolno.
No, nie patrzymy.
W sensie, córa ma nie patrzeć. Uwaga. Już możesz. Niespodzianka, proszę.
Ale fajne, co to jest?
Halloweenowy bubble tea.
Wow.
Żelki.
Chyba nie na teraz, bo już jest na wieczór.
Zozolki. Nie no, musimy spróbować, przecież jedno. Ale fajne, nie?
A to trzeba chyba nalać swój napój, czy tutaj jest ten?
Nie jest na tu jest chyba jakieś gluciki.
To jest bubble tea, tata.
Czekaj, czekaj, uważaj, żeby ci się nie stało nic. Uuu.
Czy dużo tego?
To się pije?
Już upijać trochę. Zgniłe.
Trzeba odpić. Ale zrobiłem bałaganik.
To jest
Schowaj na jutro, to będzie sprawdzone.
Kuleczki są. Dobra, a tu są jeszcze jakieś... Słuchajcie, dzisiaj oczywiście ramen jadłem. <laughs> Jak na tą pogodę przystało, ale moja mama kupiła takie powidła. I pokroiłem sobie i pokroiłem przepiękny chlebek, który kupiła Karolina. Jest mega kochana, że kupiła mi świeżutki chlebek. I na to brie. O Jezus, powiem wam, że to jest takie dobre, że tylko ja jem takie szalone rzeczy. Czy wy też? Dajcie znać. I tym miłym akcentem zakończymy tego vlogaska. Wróciłem z basenu. Głodny, człowiek głodny. Trzymajcie się, pa pa.